Cześć! Witam Was serdecznie z klubu Ladies Gym. Zapraszam Was na podstawowy set ćwiczeń wzmacniających naszą stabilizację centralną. Ja wykorzystam jeden hantelek i piłkę. Jeśli nie macie takich akcesoriów, spokojnie możecie te ćwiczenia pominąć. Pokażę Wam wersję podstawową i docelową danego ćwiczenia, czyli modyfikację podstawowej wersji, progresję do następnego kroku. Zrobię sobie taką jedną serię, gdzie pierwsze ćwiczenie będę wykonywać w wersji light przez trzydzieści sekund, drugie w wersji docelowej. Możesz wykonać sobie te ćwiczenia tak jak ja, próbować przejść do progresji, do tej wersji trudniejszej. Natomiast jeśli jesteś osobą początkującą albo masz słabe mięśnie głębokie brzucha, pozostań na pierwszej wersji i w tym momencie, kiedy ja będę wykonywać wersję trudniejszą, rób swoją. Zrobimy jedną serię po dwa jakby powtórzenia, bo będę wykonywać w dwóch wariantach. Natomiast Wy możecie sobie powtórzyć ją potem jeszcze raz, natomiast spokojnie te, ten cały set powtórzony dwukrotnie, tak jak będziemy to robić, wystarczy, jeśli będziesz konsekwentnie go kontynuować, żeby wzmocnić mięśnie centralne brzucha. Zachęcam Was do wykonania testów stabilizacji centralnej, które są na moim kanale. Zapiszcie sobie swoje czasy dzisiaj na kartce i powtórzcie za miesiąc, za dwa miesiące, w momencie, kiedy zaczniecie pracować faktycznie nad poprawą swojej stabilizacji i mobilności. Zaczniemy od podstawowego ćwiczenia. Zaczniemy od podstawowego ćwiczenia, które uczy nas w ogóle czucia mięśniowego. Bo czasami w desce trzymamy bardzo złą postawę. Musimy zapanować nad całym odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa i półdeska uczy nas i przejdźcie do tej pozycji, czyli jesteśmy w pozycji na kolankach jak do pompki, przechodzimy na przedramiona, gdzie łokieć jest na linii barku i dociskamy z wydechem pępek w tej pozycji. Mamy podciągnięty odcinek lędźwiowy, ale rozluźniony odcinek piersiowy. Mocno dociskaj. Wydech jest jak dociskasz pępek. To ćwiczenie wystarczy, żeby wzmocnić mięsień poprzeczny brzucha. Z wydechem dociskasz. I teraz progresją półdeski jest oczywiście deska, więc spróbuj wytrzymać trzydzieści sekund w zwykłej desce, zachowując te same założenia.
Jeszcze dziesięć sekund. Jeśli nie możesz, przejdź do półdeski. Pamiętajcie, że głowa jest przedłużeniem linii ciała. Rozluźnijcie przez głęboki skłon. Kolejnym ćwiczeniem, które bardzo dobrze wzmacnia nam mięśnie głębokie, ale jest trochę łatwiejsze niż zwykła deska, jest misio, czyli taki podpór, gdzie dłoń jest na linii barku, kolana kąt prosty, stajemy na palcach i podnosimy kolana nad matę. Spinamy mocno pępek i rozluźniamy odcinek piersiowy. Głowa jest przedłużeniem linii ciała. Staramy się nie bujać nigdzie biodrami na boki i trzymać cały czas nisko kolana nad matą. Rozluźnijcie odcinek lędźwiowy. I teraz progresją, progresją tego ćwiczenia są różne modyfikacje dynamiczne, czyli my sobie zrobimy odstawianie nogi do boku i też spróbujcie. Jeśli nie, jeśli jest Wam ciężko, jeśli za bardzo bujamy się w biodrach, to zostańcie przy zwykłym trzymaniu. Jedziemy do boku. Hop. Pamiętajcie o wydechu. Jak dodajemy dynamikę, to wydech jest tam, gdzie wykonujemy większy wysiłek, czyli jak odstawiamy nogę, to w tym momencie robimy wydech. I usiądźcie w głębokim skłonie. Kolejne ćwiczenie, jak już zostaniemy przy deskach, to będzie plank boczny. I plank boczny możemy wykonywać w wersji z kolanem na macie, no i w wersji docelowej już wysoko kolano. Zaczniemy od boku na kolanach, czyli przede wszystkim staramy się, żeby ciało było w jednej linii, żebyśmy się nie odkręcały nigdzie biodrami. Najlepiej cofnąć w ogóle nogę do linii biodra I trzymamy. To jest ta wersja łatwiejsza, aczkolwiek boczki ogólnie mamy słabe, więc trzeba je wzmacniać. Właśnie dlatego. Dobrze, powoli zmieniamy sobie na drugą. I tak samo zaczniemy sobie od tej wersji na kolankach. Cofamy kolano i jedziemy trzydzieści sekund. Można trzymać rękę do góry, można trzymać rękę na boku. To już od Was zależy. Ważne jest to, żeby mniej więcej łokieć był na linii barku i żebyśmy nie odkręcali się nigdzie tutaj biodrami. Lepiej jest w planku dać dłoń do sufitu tam, gdzie możemy, dlatego, bo automatycznie otwiera się nam klatka piersiowa. Dobrze. I przechodzimy na, do tej wersji trudniejszej, czyli trzydzieści sekund deski z biodrami w górze, z biodrami nad matą. I też nie, nie skręcamy się nigdzie. Teraz jest trudniej. Trzymamy. Próbujcie. Próbujcie sobie progresować też z czasem. Jeśli zaczynacie od tej wersji light i będziecie ją powtarzać dwa razy, to za jakiś czas sprawdźcie, czy nie podniosła się Wam siła i czy już nie możecie spróbować właśnie w tej wersji e, trudniejszej. I druga strona. Głowa najlepiej, żeby patrzyła na wprost. E, nie patrzymy gdzieś do dołu, do góry. Jeszcze chwilkę. Cztery, trzy, dwa i luz. Mamy cztery minuty już ćwiczeń w typu plank. Rozluźnijcie sobie odcinek lędźwiowy. I co będziemy robić dalej? Dalej będziemy robić wznosy bioder. Czyli kładziemy się na plecach. Ja włączę, zaczynamy trzydzieści sekund. Dłonie do sufitu szeroko i mocny wznos. Możemy odstawić stopy na pięty. Pamiętajcie o rotacji zewnętrznej kolan, nie iksujemy kolan. Wydech jest w górze, dopinamy pośladek. Wysoki wznos. W tym momencie, jeśli mamy dłonie skierowane do sufitu, pracujemy tylko dołem.
Wydech jest w górze, dopnij pośladek. Ja nie widzę, ile nam zostało, ale to już. I teraz będzie wersja. Kolejne ćwiczenie to będzie plank odwrócony, czyli można zostawić, zostać w pozycji mostu i tylko trzymamy. Jest to wersja taka, powiedzmy, druga po wznosach bioder, bo już tutaj mamy przeniesiony cały ciężar na barki. Ale my spróbujemy już zrobić to w ten sposób, czyli kiedy nogi są wyprostowane. Patrzymy sobie do sufitu, nie przyciągamy też brody do klatki, mocne spięcie, wysoko pupa do góry. Trzymamy jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I połóż się na macie, rozluźnij odcinek lędźwiowy, pobujaj się. Kolejne ćwiczenie wersja light, czyli wzmacniamy mięśnie głębokie i tak samo staramy się kontrolować cały czas pępek. Dociskamy go do maty, na wydechu opuszczamy przeciwną rękę do nogi. Jeśli zaczyna odrywać się odcinek lędźwiowy, to nie, pod, nie opuszczaj za nisko nogi. Kontroluj ten ruch. Nie rób tego szybko, tylko skup się na wydechu, na dociśnięciu pępka. Oczywiście nogi, ręce idą nad matę, nie, nie nad podłogę, nie opuszczamy ich do samego dołu. I chwilę rozluźnij sobie lędźwia. Pobujaj się na boki. I teraz zrobimy coś trudniejszego. To będzie Hollow Body, czyli takie trzymanie w górze, gdzie głowa jest w górze, nogi nad podłogą. Tutaj też musisz sobie wyregulować pozycję, bo najlepiej dać jak najniżej nogi, ale nie może się odrywać za bardzo odcinek lędźwiowy. Więc kontrolujemy przez wznos nóg do góry. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i luz. Rozluźnij, pobujaj się na boki i przez kołyskę wstajemy. E, Teraz weźmiemy sobie piłkę. Oczywiście jeśli macie piłkę, jeśli nie, to na tym możecie poprzestać, możecie powtórzyć serię jeszcze raz. Natomiast jeśli mamy piłkę, to zaczniemy sobie od takich wznosów naprzemiennych, gdzie trzymamy się jeszcze piłki. Przy czym wciągnięty mocno pępek, proste plecy, z wydechem idziemy do góry.
Pilnujemy, żeby, nie, żeby kąt prosty był w kolanie, nie stajemy za blisko piłki. Tutaj pracujemy na balans, na równowagę, na mięśnie głębokie. No i pracujemy na czworogłowę, czujecie? E, rozluźnijcie sobie teraz lędźwia przez pochylenie się do przodu. I próbujemy to samo wykonać, kierując dłonie do sufitu bez podporu. Wydech jest jak noga się prostuje. Cały czas proste plecy, ściągnięte łopatki, mocny brzuch. Głowa w koronie, nie pochylamy. Cofnijcie brodę do tyłu. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Najlepiej patrzeć w jeden punkt, bo wtedy nie tracimy e, równowagi. Pochylcie się do przodu. E, ostatnie ćwiczenie, które chcę Wam pokazać na piłce, e, też na mięśnie głębokie, to będzie po pierwsze przerolowywanie piłki e, w podporze, gdzie wciągnięty jest pępek. Wyjeżdżamy sobie troszeczkę za linię barków, uważajcie, żeby piłka nam nie uciekła. Czyli tutaj też pracujemy na mięśnie głębokie brzucha. I teraz rozluźnijcie sobie lędźwiowy. I teraz przechodzimy do wersji trudniejszej. Jeśli masz jakieś problemy z barkiem, to uważaj, bo tutaj jesteśmy bardzo niestabilni. Przechodzimy sobie do zwykłej deski na piłce, nie leżymy brzuchem na piłce i rolujemy sobie dwadzieścia razy piłkę. Mocno trzymając pępek. Tutaj pupa nie może być do dołu. Musimy ją wyrównać do linii barków. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i luz. Rozluźnijcie. I zróbcie głęboki skłon. Rozluźniamy sobie rękę w drugą stronę. Pamiętajcie, że dłoń jest na linii barku, przedramię.
I ściągamy z tyłu łopatki, barki, koszyczek do boku i szyja w tą samą stronę co ręce. Trzymamy prosto plecy i rozluźnij. Druga strona, szyja do boku. Dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie, żeby każdy taki set zaczynać od rozgrzewki i kończyć krótkim stretchingiem. Zachęcam Was do zrobienia sobie testów stabilizacji centralnej i praktykowania setów wzmacniających systematycznie. Nie ma sensu robić tego codziennie. Jeśli robimy jakieś wyzwania, ok, ale też dajmy czas mięśniom na regenerację. Trzy, cztery razy w tygodniu to już będzie naprawdę super, jeśli wykonasz takie dziesięć minut ćwiczeń i wpleciesz je w swój plan treningowy. Jeśli wykonujesz je sam w domu, najlepiej, żebyś miał odbicie lustrzane, żeby móc skorygować swoją pozycję. Jeśli wykonujesz je w klubie, poproś trenera, trenerkę, żeby ocenił ustawienie Twojego odcinka lędźwiowego, żeby ocenił, czy robisz to dobrze. Dzięki i zapraszam na kolejne zestawy.